3, 2, 1, 0, start! Witamy serdecznie w 200. odcinku Święty Roch i ja. No właśnie, jesteśmy dzisiaj później, bo na coś ważnego, wartościowego trzeba oczekiwać, a więc ten niepokój jest jakoś tam potrzebny. Nie wiadomo, czy on był związany z waszą modlitwą, z waszym pragnieniem, czy z myślą, co się stało, że coś tam nie zaskoczyło. No właśnie, a to chodziłoby o to, żeby może zobaczyć, że trzeba właśnie swoją relację budować z Panem Bogiem, swoją relację budować ze Świętym Rochem, a nie tylko liczyć na to, co mi ktoś podsunie. A więc chodziłoby zawsze o to, żeby być twórczym, mieć pragnienie jakiejś jedności z Panem Bogiem, jedności z Matką Bożą, jedności ze Świętym Rochem. A my tak często czekamy na fajerwerki, tak jak ludzie czekają na Nowy Rok. W Sylwestra czekają tej północy, patrzą na ten zegarek, te potem minuty odliczają jeszcze trochę, już te petardy przygotowują, szampany otwierają i Nowy Rok witają. Kupa huku, ładnie na niebie teraz te petardy wyglądają, a potem za chwilę cisza, spokój, normalne życie. Piją toasty, tak jak my pijemy teraz toast kawą w 200. odcinku. Nasze zdrowie i ufajmy, że Święty Roch nas przeprowadzi przez ten trudny czas pandemii. Właśnie tak, takie jubileusze są okazją do zwykle wyrażenia jakiejś wdzięczności. Dlatego też dzisiaj też dziękujemy Panu Bogu, dziękujemy Świętemu Rochowi za to, że przez te 200 dni nas prowadzi w takim spokoju, w wyciszeniu, że daje nam jakieś różne możliwości w spojrzeniu na to, co niesie życie, żebyśmy umieli jakoś tak wewnętrznie przepracowywać takie zwykłe ludzkie sytuacje, te, które każdego dnia nam się przytrafiają. Przecież nie tylko chodzi, żebym ja tutaj coś mówił, ale chodzi o to, żebyście wy też na swoje życie patrzyli właśnie oczami wiary i dostrzegali w nim właśnie ciągłą obecność Pana Boga i żebyście umieli za to dziękować, żebyście umieli właśnie zobaczywszy to, właśnie być jakoś takim czy taką wdzięczną bardzo za to wszystko, co nam daje.
Żebyśmy też umieli przeprosić, bo przeprosiny są bardzo ważne. Byśmy umieli też poprosić, byśmy umieli też poprosić. No właśnie, jak to w naszym życiu jest z tą wdzięcznością, z przeproszeniem, z prośbą. Pewnie z tą prośbą najłatwiej nam idzie, a jednak chodzi o to, żeby te dwa pierwsze elementy też były, a więc wdzięczność i przepraszam. I wtedy Pan Bóg miłosierdzie swoje dla nas odkrywa. Bo jeżeli będziemy się upierali tylko i wyłącznie przy swoim zdaniu, że ja mam rację, a inni no na pewno tej racji nie mają, bo to, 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 to i tamto, no to, no właśnie, tylko że drugi patrzy na mnie i mówi o sobie, że ja mam rację, a ty to, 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 to i tamto jesteś tu winien w tylu miejscach. I tak jakoś wtedy to dogadywanie się idzie kiepsko. Dlatego też lepiej zawsze uderzyć się w piersi i powiedzieć: Panie Boże, no moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. I wtedy o wiele łatwiej się wraca do tego, co zwyczajne, co codzienne, co normalne. No właśnie, kochani, 200 razy to już kawał dobrej roboty. Mam nadzieję, że właśnie przez te malutkie filmiki Pan Bóg taką szpareczką tę łaskę swoją wlewa w nasze serca i powoduje, że te serca jednak ulegają jakiejś przemianie. Może nawet nie wiemy, może nawet nie uświadamiamy sobie, ale na pewno nas wspiera, umacnia, daje pokój, cierpliwość, dystans wobec tego wszystkiego, co się dzieje. Jakoś tak wiąże nas ze sobą, czyli nas, ludzi z Nim Bogiem i ze świętym Rochem. I powstaje też pytanie, jakim ja jestem apostołem tego wszystkiego, prawda? Czy ile osób przeze mnie zobaczyło chociażby ten filmik? Ilu osobom powiedziałem, że takie coś jest? Ile osób zachęciłem, czy potem nawet sprawdziłem w jakiejś rozmowie, czy oglądałeś, oglądałaś, że zajrzałeś na stronę internetową urocha.net, poczytałaś trochę o kulcie tego świętego i dlaczego akurat to sanktuarium tutaj w Sadykrzu wyszło tak nagle i niespodziewanie. Właśnie jak to z nami jest, jak to z nami jest, bo znowu możemy wymagać od innych, ale co ja z siebie daję, żeby ten kult świętego Rocha się rozwijał, się rozwijał. Już w najbliższym tygodniu, w tym tygodniu właściwie, w piątek mamy spotkanie u Rocha na drodze krzyżowej o 19 w piątek. Zawsze w piątki tam się modlimy. Idziemy razem z Chrystusem cierpiącym wypraszać wolność od koronawirusa, od pandemii, która nas męczy i od różnych innych sytuacji trudnych, które też nam doskwierają. A więc święty Rochu, dziękujemy Ci. Dziękujemy Ci, że nas tutaj trzymasz, że nam dajesz chęci i pragnienia, że jesteśmy z Tobą i daj nam jeszcze jakieś takie większe zaangażowanie w rozprzestrzenianie kultu Twojego imienia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalebny święty Rochu, świecki pielgrzymie w Europie, zarażony, uwięziony, lekarzu ciał prowadzący ludzi do Boga, wstawiaj się za nami i wybaw nas od udręk cielesnych i duchowych. Święty Rochu, módl się za nami. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzięki serdecznie, kochani. 200 odcinków minęło. I co dalej? Zobaczymy, co Pan Bóg da. Zobaczymy. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Niech nam Pan Bóg błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. To do jutra. Szczęść Boże. Do zobaczenia.